Witam Was dzisiaj z kina, w którym można oglądać typowe amerykańskie i inne produkcje, ale my będziemy rozmawiali o kinie przyszłości, o YouTubie, a więc musiałem spotkać się z kimś, kto w tym zakresie jest absolutnym ekspertem. Zaczynała od P R-u i marketingu, przeprowadziła masę fascynujących kampanii, często nagradzanych, a dzisiaj jest szefową LifeTube'a, sieci partnerskiej YouTube'a, która ma aż dwanaście milionów i to tylko na dzień dzisiejszy subskrybentów i między innymi zrzesza takie gwiazdy jak Sylwester Wardęga, Radek Kotarski z Polimatów i wiele innych. Moi drodzy, Barbara Sołtysińska będzie moim gościem. To zaszczyt i wielka okazja do modelowania sukcesu. Idziemy rozmawiać. Basia, skąd pomysł na to, żeby zająć się tym, czym ty się zajmujesz? Bo to jest taki trochę zupełnie inny zawód niż tradycyjny.
Wiesz co, ja wcześniej pracowałam w branży P R-owej i e, współpracowałam, prowadząc agencję P R-ową, współpracowałam z Łukaszem Jakóbiakiem, a później z Radkiem Kotarskim. I wspólnie z Radkiem Kotarskim uznaliśmy, że ta działalność, ta współpraca z youtuberami jest na tyle ciekawa, że można byłoby to rozwinąć i założyć wspólnie sieć partnerską. W ramach tej sieci e, dawać youtuberom opiekę menadżerską, e, a markom możliwość współpracy z youtuberami i możliwość e, pozyskania takiego wartościowego know-howu odnośnie YouTube'a, e, możliwość stworzenia strategii też marki, e, własnego kanału na YouTubie.
Ja niedawno napisałem taki artykuł o zawodach przyszłości, gdzie pisałem, że między innymi vloger, bloger, youtuber jest...
YouTuber. Tak.
YouTuber, tak, jest pracą, jest normalnym zawodem, natomiast mam mocne wrażenie, że większość Polaków jeszcze tego nie rozumie i nie potrafi tego ująć w jakiegoś rodzaju ramy. Uważasz, że to jest zawód przyszłości, że można z tego wyżyć, mówiąc dosłownie?
Absolutnie tak. Poza tym to jest bardzo ciężka praca. Dlatego, żeby przygotować dobre wideo, e, które ludzie będą chcieli oglądać i umieć prowadzić swój kanał, trzeba po pierwsze znać się na produkcji trochę. Trzeba mieć pomysł na to dobry, trzeba zastanawiać się nad tym, co będzie pasowało twoim widzom, komunikować się z nimi, prowadzić swoją komunikację w różnych kanałach społecznościowych. To jest naprawdę ciężka praca, która zajmuje bardzo dużo czasu. Dla większości twórców w naszej sieci to jest główne zajęcie.
Mhm. Jakiego rodzaju kompetencje są potrzebne, żeby wejść do YouTube'a i tam autentycznie zaistnieć?
Myślę, że przede wszystkim trzeba być bardzo kreatywnym i bardzo charyzmatycznym. I obie te rzeczy są trudne do zmierzenia, natomiast bez dobrego pomysłu, chociaż na początku, i charyzmy, którą ma się w sobie, trudno jest osiągnąć sukces.
Zwróćcie baczną uwagę na koncept zawodów przyszłości. Mimo że nie można ich zdobyć w szkole, mimo że nie są reglamentowane akademicko, to jednakowoż dają nieograniczone możliwości finansowe i realizowania siebie z pasją. Z całą pewnością YouTuber jest dzisiaj zawodem, więc jak kiedyś podzielisz się swoim marzeniem, czy to z rodzicami, czy to ze znajomymi, którzy są wychowywani w bardziej tradycyjnym sposobie zdobywania tytułów, przede wszystkim poprzez pryzmat studiów, a oni spojrzą na to z dystansem, to się nie przejmuj w chwili, gdy ciebie nie zrozumieją. To są nowe trendy, którymi z całą pewnością powinniśmy się kierować również my, biorąc pod uwagę, że internet, nie wiadomo czy wyprze, ale z całą pewnością w ogromnej mierze dzisiaj uzupełnia telewizję. To są nowego rodzaju profesje i ty możesz również czymś takim się zajmować. Jeżeli jesteś charyzmatyczny, jeżeli jesteś kreatywny, tak jak wspomniała Basia, a dodatkowo jeszcze znasz się na kilku rzeczach merytorycznie, dasz do tego fajną wartość i określoną dobrą oprawę, czyli ładną formę, to z całą pewnością w YouTubie zaistnieć możesz. Zobaczmy, czy YouTube wyprze telewizję. Basia, mówi się o tym, że YouTube jest telewizją przyszłości. Czy on wyprze kiedyś telewizję, będzie jej uzupełnieniem, to jest przemijająca moda, jak to działa?
Moim zdaniem YouTube nie wyprze telewizji, natomiast coraz więcej czasu spędzamy na YouTubie. I programy na YouTubie mają coraz większą oglądalność, także na przykład dobre programy rozrywkowe na YouTubie często mają dużo większą oglądalność niż programy rozrywkowe w telewizji. Wolimy obejrzeć coś, co jest bardziej autentyczne, a to jest właśnie na YouTubie. I wolimy też sami sobie zdecydować o tym, co chcemy w danym momencie obejrzeć. W sytuacji, w której włączasz telewizor, no to ktoś inny decyduje o tym, co o danej godzinie możesz zobaczyć.
Tak, i przerywa mi to reklamami w sytuacjach najbardziej newralgicznych i emocjonalnych.
Tak. Dokładnie.
Tak.
W momencie, kiedy chcesz e, zobaczyć coś konkretnego na YouTubie, no to wpisujesz to w wyszukiwarkę i masz to od razu. W każdym miejscu na świecie, e, w każdym momencie. Więc e, my dzisiaj jesteśmy coraz bardziej świadomymi konsumentami również e, różnego rodzaju informacji i wolimy sami o tym decydować. Więc coraz więcej czasu spędza się na YouTubie, widzą to też reklamodawcy i coraz więcej budżetów z telewizji zaczyna wędrować też na YouTube'a.
Czy YouTube zmienia podejście domów mediowych i reklamodawców do tego, w jaki sposób zdobywać klientów?
Myślę, że tak, dlatego że na YouTubie masz od razu feedback.
Mhm.
Od razu. Masz łapki w górę, łapki w dół. W momencie, kiedy puszczasz nawet reklamę przed filmem, to widzisz, ile osób ją pomija i os- ile osób ją ogląda dalej. Więc bardzo łatwo jest zmierzyć skuteczność tych działań. Co więcej, jeżeli masz e, działanie, jeżeli na przykład przygotowujesz kanał marki i dasz odpowiedniej jakości wideo, widzisz to od razu, że idzie, że zwiększa się oglądalność, zwiększa się liczba wyświetleń, że jest dużo łapek w górę, że jest jakaś interakcja. Jak robiliśmy um, działania na przykład z Hopkolą i Talent Show na YouTubie, to od razu e, było widać, czy to się użytkownikom, czy to się widzom podoba, czy nie. E, więc myślę, że to jest zupełnie nowe podejście. Wcześniej w telewizji nie było takich możliwości aż.
Basia zarządza siecią, do której należy wielu znanych polskich youtuberów, między innymi Sylwester Wardęga, Łukasz Jakóbiak, Radosław Kotarski i inne osoby. Obserwując ich z całą pewnością, patrząc z boku na nich, gwiazdy internetu czy gwiazdy YouTube'a, widzi różnego rodzaju powtarzające się wzorce, a każdy powtarzający się wzorzec umożliwia nam poznanie umiejętności. Umiejętność, moi drodzy, jest powtarzalna, to znaczy, że nie robi się jej raz, tylko można zrobić wiele razy. Na przykład ktoś zarabia pieniądze, jak wszystkie straci, to znowu umie je później odrobić, bo ma umiejętność. Umiejętność jest również duplikowalna. Jeżeli ja coś potrafię zrobić, to ty też to potrafisz zrobić. Umiejętność jest skalowalna, co oznacza, że za każdym razem można zwiększać sobie poziom trudności, żeby być lepszym, i wreszcie umiejętność jest uniwersalna, co oznacza, że dotyczy całego świata. Chcę wiedzieć, jakiego rodzaju cechy posiadają najlepsi youtuberzy, którzy odnoszą sukces, bo ona z całą pewnością, patrząc na to z boku, będzie mówiła nam o kilku ciekawych rzeczach w tym zakresie. Basia, jak obserwujesz youtuberów, którzy odnoszą sukces, a macie ich wielu, to nie jest jednostkowy przypadek, jakie fundamentalne cechy mają oni, które pozwalają odnosić sukces w internecie?
Myślę, że po pierwsze to jest konsekwencja. Żeby utrzymywać się z YouTube'a i żeby mieć swoich widzów wiernych i oddanych, trzeba naprawdę konsekwentnie przygotowywać dla nich dobrej jakości materiał. Dla każdego to jest innego rodzaju materiał. U Łukasza to są ciekawe wywiady, u Sylwestra z kolei to jest film, który bazuje na pewnym zaskoczeniu i musi być e, odpowiednio też zabawny.
Tak, pies przebrany za pająka jest pewnym zaskoczeniem bez dwóch zdań.
E, tak. Każdy z nich musi w tym, co robi, być bardzo konsekwentny, mimo tego, że każdemu z nas ta motywacja może gdzieś tam spadać, to jednak na przykład Łukasz publikuje tydzień w tydzień bardzo regularnie.
Mhm.
Druga cecha, moim zdaniem, to jest nieszablonowość, to znaczy to są osoby, które nie dały się zapisać w różnego rodzaju schematy. Nie dały sobie wmówić tego, że muszą skończyć odpowiedni rodzaj studiów, e, nauczyć się iluś języków i e, zacząć e, gdzieś tam jakąś konkretną ścieżkę zawodową, tylko miały swój pomysł na siebie i miały odwagę, żeby go zrealizować. I tutaj dochodzimy do kolejnej cechy, czyli do odwagi. Dlatego, że zdecydowanie o tym, że chce się robić filmy na YouTube'a i tłumaczenie tego przy rodzinnym stole i wśród znajomych nie jest łatwe. Dopiero w momencie, kiedy ktoś już odnosi sukcesy i tak jak ostatnio powiedział Czarek z Abstrahuję, jak jest w galerii handlowej z mamą, to ona nie wie do końca, jak to się dzieje, że tyle osób go rozpoznaje, do niego podchodzi. Wtedy każdemu jest łatwiej to zaakceptować, ale na początku, kiedy ktoś podejmuje się tego wyzwania, myślę, że to jest bardzo e, trudne, więc e, na pewno to się wiąże z dużą odwagą, zarówno pod kątem podjęcia takiej decyzji życiowej, jak i pod kątem tego, żeby um, mieć odwagę wyjścia do widzów, pokazania się i pozwolenia też na to, żeby być ocenionym, bo przecież um, YouTube to nie jest tylko popularność, ale też bardzo szybki feedback, który nie zawsze jest pozytywny. Tam też jest mnóstwo hejtu.
Zwróćcie baczną uwagę na język ciała Basi. Jest pewna siebie, wyprostowana, wie dokładnie, czego chce i co chce powiedzieć. Z całą pewnością jest to typowa poza, jeżeli weźmiemy pod uwagę badania z Harvardu, tak zwana power pose, czyli poza, pozycja osoby, która jest pewna siebie i która prezentuje szeroko pojętą fizjonomię sukcesu. Zobaczmy, czy jej jako kobiecie w świecie, który jeszcze kilkanaście lat temu, a w niektórych kulturach wciąż był zdominowany przez mężczyzn, było łatwo wspinać się po szczeblach kariery. Basia, czy kobietom jest łatwiej, trudniej w dzisiejszych czasach osiągać sukces?
Moim zdaniem jest dokładnie tak samo. Uważam, że dzisiaj naprawdę nie ma znaczenia, czy jest się kobietą i mężczyzną, czy mężczyzną. Ma znaczenie to, jakim się jest człowiekiem i co chce się osiągnąć, jak chce się to osiągnąć. Uważam, że dzisiaj nie ma żadnych um, barier, jeżeli chodzi o to, czy kobieta może coś osiągnąć, czy nie. To jest takie bardzo archaiczne myślenie, którym moim zdaniem wiele kobiet sobie tłumaczy jakieś swoje, nie wiem, porażki, czy wmawia sobie to, że, że jest, nie wiem, gorsza i tak dalej. Widzę to w, niekiedy wśród gdzieś tam na przykład swoich znajomych, a ja uważam, że to naprawdę nie ma absolutnie żadnego znaczenia. I ja nie myślę o sobie w kategorii takiej, o, jestem kobietą i coś za tym idzie w związku z biznesem. Nie, nic za tym nie idzie. Jestem takim, takim człowiekiem i tyle.
I posiadasz określonego rodzaju cechy, które są uniwersalne, niezależnie od płci.
Tak. Tak. Nie uważam, żeby płeć tutaj miała jakiekolwiek znaczenie, naprawdę.
Potwierdzam to, o czym mówi Basia z własnego doświadczenia. Ja mam okazję od wielu lat pracować między innymi tylko z kobietami i również tylko z mężczyznami i słuchając różnego rodzaju powtarzalnych wzorców, z całą pewnością mogę zobaczyć pewne przekonania, które często kobiety niestety zupełnie nieświadomie powtarzają. Przykładowo, niedawno prowadziłem grupę, w której były tylko i wyłącznie kobiety i w pewnym momencie kilka z nich zaczęło z tyłu rozmawiać i to mi przeszkadzało, zwróciłem im uwagę i mówię, czy mogłybyście proszę kontynuować tę rozmowę później? A one uśmiechają się i mówią, a to tylko dlatego, że jesteśmy kobietami, my takie już jesteśmy. I ja się zastanawiam, w jaki łatwy sposób można wytłumaczyć sobie określonego rodzaju nieadekwatne zachowania swoją czy to męskością, czy to kobiecością. Kiedyś Abraham Maslow powiedział, że wszystko zmierza ku jednorodnemu człowieczeństwu i że pomimo oczywistych różnic płciowych, fizjologicznych, które mamy, tak naprawdę coś takiego jak cechy charakteru, czy podejście do życia, przekonanie o tym, kim się jest i co się chce w życiu osiągnąć, ma charakter uniwersalny i my wychodzimy z tych archaicznych, jak wspominała Basia, patriarchalnych podziałów na to, jacy rzekomo są mężczyźni i jakie rzekomo są kobiety. W związku z czym niezależnie od tego, jakiej płci jesteś, to nie kupuj starych już i przeterminowanych bajek o tym, że masz być płcią piękną, ale za to kruchą i delikatną, a ty dla odmiany masz być twardym facetem, bo to nie w taki sposób funkcjonuje. Każdy z nas ma identyczne szanse w świecie, w którym konstruujemy siebie i to, w jaki sposób myślimy, wpływa na to, co jest dla nas sukcesem. Zobaczmy, w jaki sposób myślała Basia i co myśli na swój temat, jeśli chodzi o osiągnięcia z przyszłości.
Basia, jak widzisz siebie za dziesięć lat od tej pory?
Chciałabym dalej robić to, co robię i dalej być z tym szczęśliwa i chciałabym, żeby pozycja LifeTube'a rosła i patrzę dzisiaj na LifeTube'a jako na spółkę, która ma szansę, już staje się powoli, ma szansę stawać się jeszcze bardziej um, telewizją w internecie. Chciałam zwiedzić parę krajów jeszcze. E, tyle.
Słyszę, że łączysz świat zawodowy ze światem prywatnym. Ten balans jest istotny według ciebie?
No bardzo istotne. To znaczy, po pierwsze, ja w ogóle nie, nie do końca to rozgraniczam, bo uważam, że takim się jest człowiekiem i biznesowo, i prywatnie, bo pewne, pewne rzeczy się po prostu nie zmienia.
Mhm.
Natomiast ważne jest to, żeby oprócz pracy mieć coś jeszcze.
Mhm.
W moim przypadku to są na przykład podróże. I bardzo to jest taka część życia, która jest dla mnie bardzo ważna. Natomiast myślę, że to ważne jest, żeby to umieć też połączyć.
Mhm.
Nawet nie tyle rozdzielić, co połączyć.
Jakbyś miała podsumować i określić trzy najważniejsze cechy, które są potrzebne ludziom, żeby osiągnęli sukces, to jakie cechy by to były?
Wydaje mi się, że to jest konsekwencja i własne zdanie. Do tego się nawet nie widzę trzeciej cechy.
Konsekwencja, własne zdanie i wielki napis pod tytułem LifeTube w tym kinie, w którym się znajdujemy. Tego ci życzę, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.
Dzięki bardzo.
Cześć.
Cześć.
<laughs> Jeżeli to, co tutaj dzisiaj zobaczyliście i usłyszeliście, was zmotywowało i czegoś nauczyło, to koniecznie kliknijcie ten wielki przycisk pod tytułem subskrybuj, bo kryją się za nim wielkie możliwości. Od tej pory będziecie na bieżąco z filmami, które tutaj umieszczamy, a dzięki waszym pytaniom, dzięki waszym komentarzom i temu, że dzielicie się tym filmem z innymi, my będziemy mieli motywację, żeby jeszcze lepiej dla was pracować. Bardzo dziękuję. Do następnego razu. Cześć!